Cześć wszystkim, witajcie w podsumowaniu czytelniczym maja i czerwca, bo w maju nie nagrywałam takiego podsumowania, w sensie w czerwcu nie nagrywałam podsumowania za maj. E, no i teraz przychodzę z takim dwumiesięcznym podsumowaniem miesiąca, jako że w sumie w czerwcu, o, przyznam się, nie czytam zbyt dużo. No to takie podsumowanie za maj dobrze, że wleci. E, łącznie będę mówić o trzynastu książkach i w sumie tylko cztery z tych książek, o których mówię, mam w fizycznej wersji. Więcej właśnie książek e, czytałam w e-bookach, czy też e, w audiobooku przesłuchałam. No i zaczniemy od pierwszej takiej książki. Jest to pierwszy tom z trylogii. Dostałam tą książkę w ramach współpracy barterowej, żebym zrecenzowała, więc jest to książka Klaudii Gregorczyk. Musiałam sprawdzić, bo zawsze chcę inaczej powiedzieć. Piekielna narzeczona. Jest to książka z gatunku fantastyki. Mamy tutaj jakby dziewczynę, która jest taką normalną dziewczyną, normalną, żyjącą tam sobie z bratem w domu, ale ledwo wiążąca koniec z końcem. No i pewnego dnia tego brata tam porywa obce królestwo i ona idzie do królowej i w tym momencie u królowej do królowej przychodzi taki plan, żeby podmienić ją właśnie z tą dziewczyną i żeby ta dziewczyna poszła do tego obcego, wrogiego królestwa jako narzeczona księcia, aby po pierwsze złagodzić konflikty, a po drugie, aby mieć swoją wtykę i żeby to nie ona musiała tam iść i cierpieć. No i w zamian za to jej brat zostaje zwolniony, jakby zostanie zwolniony z tej niewoli. No i ona się zgadza na to i tak poznaje księdzia, księdzia, księcia e, Domana. Chyba tak, chyba Doman. Mm. No i e, nie wszystko okazuje się takie, jakim jest. E, ze słów właśnie pięknej księżniczki, e, królowej w zasadzie Jen-, Jenisej. E, przepraszam, pomyliłam się, sprawdziłam sobie. To jest Aidan książę, król Doman i królowa Jenisej, za którą podaje się właśnie nasza Leta. E, bardzo podobała mi się ta książka, jest to taka fantastyka, która wciąga. Muszę sobie zakupić drugi i trzeci tom, bo bardzo chcę, chcę przeczytać i chcę się zapoznać z tą historią. E, i zdecydowanie warto to zrobić. E, Teraz, tak jak mówię, to nie jestem pewna, czy ja o tych książkach nie mówiłam wcześniej. Nie, no bo w kwietniu przeczytałam, z kwietnia mam osiem tylko i tej nie ma, więc e, powinna to być właśnie pierwsza książka z maja, czyli Piekielna Narzeczona. Kolejna, tutaj idę według spisu z e, Lubimy Czytać, natomiast wiem, że on jest troszkę inny i pod koniec już pamiętam mniej więcej, jak szły książki po kolei, więc będę pokazać po kolei. E, natomiast tutaj w kolejna e, po kolei jest to pierwsza część z dylogii, a mianowicie jej pierwszy cud mm, Sylwii Wyki. Jest to erotyk i taki erotyk z mafią w tle. E, I tak jak na początku tak troszkę sceptycznie podeszłam, to też jest książka, którą dostałam do współpracy recenzenckiej. Trochę sceptycznie podeszłam, bo wyobrażałam sobie, jak przeczytałam e, trochę o tej książce, że kurczę, że to będzie erotyk, a ja erotyków tak nie za bardzo. E, natomiast nie, nie przeszkadzało mi tutaj to. E, trochę naiwne było zachowanie głównej bohaterki, która jakby została wzięta do niewoli w mafii, no i rozkochuje w sobie tej, tego głównego tam ich ojca, bossa, e, Vittorio. E, natomiast e, była bardzo ciekawa książka. E, pomimo właśnie tej erotyki, mm, było tam sporo takich e, fajnych momentów. I ta mm, część e, nie podobała mi się aż tak bardzo jak kolejna, czyli mm, jego pierwszy mm, cud, e, drugi tom właśnie e, tej historii. I drugi tom podobał mi się bardziej, bo było tu więcej takiej mafijnej akcji. Nie było tak dużo erotyki i, i, i wiele takich intryg było i może to mnie bardziej przekonało. E, natomiast ta bardziej mi się podobała i w sumie, jeżeli powstałyby kolejne części, e, bo otwarte jest takie zakończenie, które pozwoliłoby na to. Ono jest zamknięte, ale pozwoliłoby to zakończenie na mm, kolejne jakby części, to uważam, że naprawdę bym też przeczytała i też myślę, że e, bawiłabym się przednią. No ale tutaj też są właśnie te losy tej mafijnej rodzinki, e, dosyć takie skomplikowane, jak to zazwyczaj bywa e, w mafii. <laughs> No ale tak. No i kolejna książka, i to jest książka z tego wyzwania dwanaście książek na dwanaście miesięcy. E, I jest to Almond Won Pyung Son.
Tak to się czyta chyba. To jest książka, która była też w moich ulubieńcach z tego roku, z tego półrocza pierwszego. Książka opowiadająca o chłopcu, który nie czuje praktycznie nic. Znaczy on jakby czuje to, że powinien coś czuć, natomiast nie odczuwa żadnych emocji, żadnych przeżyć. No i on na swojej drodze poznaje, albo los stawia mu na swojej drodze chłopca w jego wieku, który czuje aż za dużo i który nie umie jakby okiełznać tych swoich emocji. Bałam się tej książki, to się przyznaję. Natomiast było warto ją poznać i dzięki tem, tej książce na pewno będę chciała poznać więcej azjatyckich książek, bo wydaje mi się, że to są takie klimaty, które mi się bardzo spodobają i które będą do mnie mówić <laughs> i które na pewno przekonają mnie do siebie jeszcze bardziej. Ja właśnie lubię te koreańskie dramy na Netflixie oglądać, więc koreańskie książki to chyba kolejny etap tej <laughs> przygody. A no i udane. Także jeżeli ktoś jeszcze nie czytał Almond, bo wiem, że o tej książce było swego czasu głośno, jeżeli ktoś jeszcze się bał i, i nie zdecydował się na to, żeby przeczytać, to ja zdecydowanie bardzo polecam właśnie tę książkę, bo jest warta swej, swego przeczytania. No i plusem jest takim, że są krótkie rozdziały, więc tą książkę jeszcze szybciej się czyta. A pomimo tego styl, w którym jest napisana ta książka, jest bardzo przyjemny i sprawia też właśnie, że przez tą książkę się płynie. Także w zasadzie cały czas płyniemy właśnie razem z Jun... Junia? Nie wiem, jak się czyta te imiona, ale polecam. Patrzę na listę i kolejna książka jest to e, taka opowieść, trochę bajka dla dzieci, można powiedzieć, ale również dla dorosłych, opowieść o, e, opowieść o biłgorajskim smoku Janusza Tencera. E, dla mnie to taka trochę niespotykana książka, e, gdyż jest to mm, opowieść, baśń e, o społeczności żydowskiej. Ja nie spotykam się na co dzień z takimi historiami yy, i chyba ciężko coś takiego znaleźć. Yy, bardziej dla mnie yy, normalnym czymś są cygańskie opowieści, które też mam Jerzego Filcowskiego. Yy, legendy, baśnie, yy, to dla mnie było normalne, bo przy tym się wychowałam, natomiast o żydowskich yy, społecznościach nie mam. Nie jest to taka stricte bardzo książkę brana na serio. Jest to książka z, przy, z przymrużeniem oka, e, natomiast przyjemnie się czyta. E, jest to książka, gdzie w takiej Biłgoraju, w społeczności żydowskiej, nagle zaczynają ginąć różne rzeczy. Ludzie nie, ale ich y, owce, ich y, plony, ich jedzenie, na przykład jak ktoś sobie przy, mm, przygotował y, jakieś jedzenie właśnie takie z kultury żydowskiej, to zaczyna ginąć. E, no i okazuje się, że pojawił się w Biłgoraju smok. Musiałam sprawdzić, czy na pewno dobrze nie przekręciłam nazwy. E, no i ten smok okazuje się, że został wychowany przez kurę, która była Żydówką, e, i właśnie ta kura wychowała go w tej takiej kulturze. E, no i ten smok stara się tą kulturę właśnie e, utrzymywać i stara się e, właśnie e, być w tej kulturze. E, no i e, po pewnym czasie on tam zaczyna z, z nimi współżyć w jakimś stopniu. Natomiast świetna książka. E, można się wiele dowiedzieć o, o tej jakże starej kulturze. E, no i jest przyjemna i polecam ją nie tylko dla... Jeszcze raz pokażę okładkę. E, polecam ją nie tylko dla dorosłych, ale również dla dzieci, bo nie było tu nic takiego strasznego, a jednak e, można się dowiedzieć e, czegoś więcej. Następnie e, przeczytałam romans e, Barbary Makowieckiej, romans z kortami w tle. Ja, biorąc tę książkę, myślałam właśnie, że, e, że będzie tutaj tenis na pierwszym miejscu, a czytałam już taką książkę mm, autorki Diabeł ubiera się u Prady, Gra singli. Chyba tak? Gra singli. No, tak mi się wydaje, że tak się nazywa ta książka. I tam był właśnie ten tenis i on był tak na pierwszym planie. Tu myślałam, że będzie podobnie. E, natomiast tutaj jest jednak troszeczkę inna historia. Jeszcze raz pokażę okładkę, troszkę dłużej może. Jest to historia e, młodej tenisistki, która dopiero rozpoczyna tą swoją wielką karierę. E, no i jest zakochana w takim już tenisiście, o takiej gwiaździe w rankingach tych, ja nie wiem, jak te rankingi się nazywają, ale już takim topce. E, nie wiem, czy nie numer jeden w tych rankingach. No i na pewnym Wimbledonie spotyka, spotykają się a, i dochodzi do zbliżenia, w którym zostaje poczęte dziecko. Natomiast on nie wie o tym i ona, gdy powraca na Wimbledon, A nie mówi mu też o tym i on dowiaduje się właśnie od jakiejś ich wspólnej znajomej, że oni to dziecko mają. No i ta historia przeradza się właśnie w taką historię romans, bo oni cały czas coś do siebie czują i, i, i te jakby uczucia, które wybuchły kilka lat wcześniej, mm, ożywają. E, natomiast jest też ta walka o dziecko i tak naprawdę ten Wimbledon, który myślałam, że będzie na pierwszym planie, przechodzi gdzieś tam dalej, e, więc to był minus, ale ogólnie taki przyjemny romans, trochę baśniowy, trochę niespotykany, trochę taki, w sensie spotykany, ale trochę taki przewidywalny może, tak? E, no i e, mógłby być troszkę inaczej napisany i, i, i trochę inaczej poprowadzona ta historia, e, bo tutaj się trochę czułam, jak, jakbym czytała baśń o Kopciuszku, może trochę tak. E, natomiast nie było to złe. E, przyjemnie mi się czytało i, i szybko, co najważniejsze. Mm, kolejna książka. Jest to już książka taka dosyć poważna i ważna, bo to jest yy, bardziej z kategorii, nie wiem jakiej. Nie wiem jaka to kategoria, natomiast nie jest to romans, jest to bardziej taka powieść graficzna, może trochę poradnik oszuści, miłość online. Jest książka, gdzie autorka została oszukana jakby online przez miłość. No i postanowiła napisać o tym książkę i zebrać jeszcze inne doświadczenia innych osób, które zostały też w ten sposób okłamane. Bardzo przydatna książka i uważam, że każdy powinien to przeczytać, a zwłaszcza osoby starsze, które w tym świecie internetu dopiero rozpoczynają swoje kroki, bo łatwo, łatwo jest dać się oszukać, zwłaszcza że teraz jest ta doba A I, ale nie tylko, bo to ta książka jest napisana jeszcze nie w sposób taki, że była ta A I, sztuczna inteligencja, natomiast obecnie coraz ciężej jest yy, zrozumieć, co jest prawdą, a co jest yy, fejkiem w internecie. E, no i łatwo się oszukać, więc ta książka naprawdę świetnie opisuje takie sytuacje. E, nie są to przyjemne sytuacje, natomiast w pewnym momencie zaczęłam się łapać, że wcale nie współczuję tym osobom, bo w sumie e, zbyt łatwowiernie się dała, dawały oszukać. Natomiast jakbym postawiła się na ich miejscu, to myślę, że e, możliwe, że też postąpiłabym tak jak one. <clears throat> Także też bardzo ważna książka. Myślę, co tutaj dalej było, żeby nie pominąć, ale okej. A przeczytałam jeszcze książkę Potwór.
O tej książce też było swego czasu głośno i też ona była bardzo zachwalana przez niektórych, przez niektórych niezbyt. Natomiast była fajna z opisu. No i jest serial na Netflixie, więc postanowiłam sobie zapoznać się z tą książką, żeby obejrzeć ten serial. No i jest to książka pisana z perspektywy właśnie głównego bohatera i jest w formie scenariusza. I tam mamy do czynienia z, jakby z procesem za morderstwo, ponieważ właściciel apteki pewnej zostaje zastrzelony i zamordowany w swoim sklepie. No i szesnastoletni chyba chłopak, Steve, jest jakby sądzony razem z tym, który to zrobił, za morderstwo, za współudział. No i tam właśnie mamy wszystkie jego przeżycia, pokazuje nam od, od kuchni jakby, jak wygląda taki y, proces. Um, no i mamy y, całe jego, jakby całą historię z jego perspektywy. Mm, bardzo przyjemnie mi się to czytało, na pewno szybko. Jest to taka książka, którą można siąść i przeczytać w dwie godziny, bo naprawdę jest napisana prostym językiem, bardzo w przystępny sposób. Co prawda wydarzenia tutaj są dość drastyczne i w sumie trochę dramatyczne też są, więc nie jest to książka dla najmłodszych. Natomiast jest bardzo przyjemnie napisana i myślę, że też fajnie ją zapoznać się z nią, by poznać ten jakby proces sądownictwa w innym kraju. Kolejna to też był romans, taki też trochę azjatycki, bo mamy tutaj ostatni prawdziwy, ostatnia prawdziwa singielka Lauren Ho. Książka opowiadająca o takiej kobiecie, która, której rodzina azjatycka narzuca presję, by znalazła sobie partnera. Ona planuje jakby bardziej swoją karierę niż rodzicielstwo. Ma już trzydzieści trzy lata. No i w zasadzie chce odnieść sukcesy w pracy, czyli taki typowy, typowy czas obecnie, bo chyba obecnie właśnie większość kobiet też odkłada macierzyństwo i rodzinę na dalszy plan. Albo w ogóle nie myśli o tym, albo po prostu stwierdza, że będzie jeszcze na to kiedyś czas. No i co? No i ona, <clears throat> aby dostać spadek pewnej cioci, żeby nie zostać wykreśloną jakby z testamentu, bo ta ciocia jest bogata, postanawia, że będzie się starać i że kogoś znajdzie, tak żeby ciocia była zadowolona, no bo ciocia już jej tam grozi palcem, że słuchaj, jeżeli w ciągu tylu i tylu nie znajdziesz kogoś, to będziesz miała problemy.
E, no i ona się stara, natomiast trochę dla mnie abstrakcyjna była ta książka, e, bo po pierwsze ona była prawniczką i, i starała się o jakby mm, współpartnerstwo w tej e, kancelarii, czy no jakby chciała być wspólnikiem. E, natomiast miała czas na randkowanie, gdzie pracowała praktycznie od rana do wieczora, e, więc miała czas na randkowanie, na picie alkoholu, co chwila chodziła nawalona do pracy i, i jakby no, stawiała też tych y, swoich klientów na pierwszym planie. E, natomiast no, dla mnie trochę nie, niewyobrażalna historia, że ona dawała radę to wszystko robić, e, bo gdzieś tam ten organizm by chyba stwierdził hola hola, stop, już dość, nie damy rady. E, no ale co tam, ja, ja się znam <laughs> na tym. A także z jednej strony bardzo przyjemna historia, z drugiej trochę taka absurdalna i trochę mniej mi się podobająca. Natomiast myślę, że e, też można się z nią zapoznać i nie była taka e, tragiczna, jakbym mogła, e, jakby mogła być. E, kolejna książka, Ślub od pierwszego wejrzenia. Książka kupiona z tych koszy takich w Carrefourze za dwanaście dziewięćdziesiąt. Spodobała mi się okładka, spodobał mi się opis. E, no i stwierdziłam, że dobra, dam jej szansę, wzięłam ją na wyjazd. No i o dziwo bardzo mi się podobała. E, jest tutaj e, historia Hany, która jakby nie potrafił siedzieć w jednym miejscu i co chwila gdzieś podróżuje, zmienia facetów, kontynenty, wszystko, wszystko, że z dnia na dzień postanawia, a dobra, to dzisiaj lecę gdzieś i leci. Natomiast od jakiegoś czasu jest właśnie mm, wspólni- nie wspólniczką, ale pracuje u swojej przyjaciółki w firmie, która zajmuje się jakby znajdowaniem inaczej. Jest to taki jakby portal typu Tinder, tylko nie na przygody na jedną noc, jak to na Tinderze się już uznało, że jest, tylko bardziej takie na całe życie. No i ta firma ma pewne problemy finansowe. No i ta Hanna stwierdza, dobra, słuchaj, Jess, bo tak się nazywa koleżanka, zrobimy coś takiego, że ty znajdziesz mi męża i pierwszą naszą randką będzie nasz ślub. Tak się też dzieje. Jak będzie po ślubie, musicie przeczytać tę książkę i czy to do ślubu w ogóle dojdzie, bo to też jest najważniejsze. Też troszkę ja bym inaczej napisała tę książkę, bo to, co te poszukiwania męża skróciłabym. O Jezus, przepraszam. A y, to, co się działo jakby po ślubie, czy doszło, czy nie doszło, ale to, co się działo po tej randce pierwszej, może tak, to bym bardziej rozwinęła. Byłoby na pewno ciekawsze.
E, ale ogólnie, w ogólnym rozrachunku ta książka na pewno spodobała mi się bardziej niż ta o ostatniej prawdziwej singielce. Także też polecam, bo też była fajnie i taka trochę z jaj napisana. E, już patrzę, co było kolejne, żebym nie pominęła żadnej książki. Mm, ale w zasadzie chyba, no tak, zostały mi trzy, trzy książki. E, kolejna z nich Lepiej niż w filmach. E, pfu, Lepiej niż w filmach to inna książka tej autorki. Lepiej niż wczoraj. To jest książka, którą sobie kupiłam właśnie na wyjeździe, na którym byłam. E, I przeczytałam ją w drodze powrotnej i w zasadzie nawet nie wiem, kiedy to przeczytałam, bo tak dobrze się bawiłam. Książka opowiada o walentynkach pewnej uczennicy liceum, Emily. I jakby te jej walentynki były bardzo nieudane. No i ona już postanawia, że dobra, skoro tak to było, no to kolejny dzień musi być lepszy i zacznie go od nowa. Natomiast ten kolejny dzień nie nadchodzi i ona utyka, zostaje za-, zatrzaśnięta, zostaje zapętlona jakby w tym dniu e, świętego Walentego i cały dzień ten przeżywa od nowa zarazem, raz za razem, raz za razem i cały czas wpada nie na swojego chłopaka, ale na takiego Nika, którego w zasadzie mm, nigdy nie posądzała o coś takiego, e, <clears throat> że mogliby do siebie pasować, e, ale w trakcie tych zapętlonych walentynek ona zaczyna coś do niego czuć. E, no i jak ta historia się rozwinie, to warto przeczytać, bo ja naprawdę bawiłam się przednio, nawet łzy trochę mi mm, poleciały gdzieś tam pod koniec i chętnie zrobiłabym reread, re, <laughs> przepraszam, reread tej książki, bo yy, zabawa przednia. Tylko że no jednak nie zrobię tego rereadu tak szybko, bo po pierwsze pamiętam, co było w tej książce, po drugie mam dużo książek, które muszę przeczytać i też muszę w końcu wyjść z mojego zastoju czytelniczego, do którego wprowadziła mnie ta oto książka. I ona wprowadziła mnie w zastój czytelniczy z jednej strony, a z drugiej strony nie mogłam się od niej oderwać, bo była tak genialna. I nie dziwię się, że jest to najlepsza książka sci-fi. I nie dziwię się, że ta książka jest uznawana za jedną z lepszych książek sci-fi, bo naprawdę ja też tak uważam i ja się bałam, że będzie to książka bardzo podobna do Władcy Pierścieni. Natomiast nie jest to typowo podobna. W sensie podobieństwa są, no bo wiadomo, że fantastyka opiera się w zasadzie na tym samym i praktycznie większość książek wygląda podobnie. Natomiast no tutaj urzekła mnie ta historia y, całej tej planety Arrakis. Mm, I, i, i cała ta, cały ten wątek taki bardzo mi się podobał. E, no i świetnie się bawiłam i niedługo zabieram się za kolejne części, bo naprawdę jestem zachwycona. E, I chyba przez to, że ta książka była trochę, trochę taka e, ciężka tematycznie, no to właśnie e, wpędziła mnie w zastój czytelniczy, e, ale zdążyłam jeszcze po niej przeczytać jedną już ostatnią książkę. Też dostałam ją do współpracy, ze współpracy recenzenckiej e, i Grając z pokusą. E, mamy tutaj e, szefową, e, do której jakby... Jeszcze raz. Aurora jest szefową wielkiej firmy, zarabia miliony, obraca milionami, no i ma milion pracowników. W sensie nie milion, ale ma mnóstwo pracowników. No i pewnego dnia do jej firmy przychodzi chłopak, który mówi, że chce zostać jej zastępcą. Ona tak nie do końca jest przekonana, no bo uważa, że on sobie nie poradzi, gdyż jest za młody. Natomiast okazuje się tak, że on sobie świetnie radzi. No i też pomimo tego, że jakby oni współpracują razem, no to coś zaczyna między nimi iskrzyć. No i oni się w sobie zakochują. Natomiast Aurora jest taką osobą, która jest pokrzywdzona przez los, jakby życie jej nie oszczędzało. I wcześniejszy związek zakończył się tak, że została dotkliwie pobita, no i partner się nad nią znęcał, nic jej nie dawał, no i tak teraz planuje się zemścić. E, bardzo świetna książka. Podobała mi się niezmiernie, chociaż ja w zastoju czytelniczym czytałam ją bardzo wolno, bo nie mogłam się naprawdę przebrnąć przez siebie. E, to ta książka naprawdę była świetna i świetnie się przy niej bawiłam i w zasadzie pomimo zastoju przeczytałam ją dosyć szybko. Myślę, że jakbym nie miała zastoju, to przeczytałabym ją w jeden dzień i nadal świetnie się bawiłam. Muszę dać ją mamie, żeby przeczytała i bo myślę, że może też jej się spodobać. Taka lekka książka. No ale tak, to by było na tyle. Wydaje mi się, że o wszystkich książkach powiedziałam. Jeszcze sobie tutaj mm, przelecę mój spis książek, ale tak, powiedziałam o trzynastu książkach, a obecnie czytam coś świetnego i, i rzadko się ostatnio z tym spotykam, a mianowicie czytam Post-Apo polskiego autora Macieja Rapy. Fenomen. Ja jestem zakochana, ale jako że nadal jestem w tym e, beznadziejnym zastoju, to idzie mi jak krew z nosa. Natomiast y, to, co jest tam, to jestem zachwycona i e, myślałam, że tak po Głuchowskim mało rzeczy z postapo mi się spodoba. Natomiast oj, to podoba mi się bardzo. Jest to bardzo przemyślana książka i jestem nią oczarowana. <laughs> Także co? To by było na tyle. Takie jest moje podsumowanie dwóch miesięcy. Mam nadzieję, że lipiec będzie dla mnie łaskawszy i że więcej uda mi się przeczytać. Natomiast myślę, że niedługo wyrwę się już z tego zastoju. Trzymajmy za to kciuki. I jakby odetkam <laughs> swoje możliwości czytelnicze. Czerwiec też był trochę stresujący, bo robiłam jedną rzecz, o której nie wiem, czy jeszcze powiem. I to było dla mnie taki, taki krok milowy. I już nie mogę się doczekać, żeby pierwszy raz być w tym miejscu, które się pojawiło u mnie w życiu. Natomiast co? Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Dajcie znać, jakie jest Wasze podsumowanie czytelnicze i maja, i czerwca, albo możecie powiedzieć o jednym miesiącu, albo o dwóch. Także dawajcie znać, ja czekam. I co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!